Siemanko wszystkim, z tej strony Buma, to jest kolejny odcinek serii Realnie Wirtualnie w grze Farming Simulator 22. No i co? Kolejny odcinek będzie, kurczę, z rozwożenia obornika. Ze mną dzisiaj jest Marcin, tak dla towarzystwa, żeby ta robota lepiej szła.
Cześć.
Oj panie, kurczę, tu jest dramaturgia po prostu.
Jestem tu, żeby wspierać Bumę mentalnie.
No dosłownie.
Żeby się chłopak nie załamał podczas nagrywania i robienia.
Nie no naprawdę, ale kurczę, rozwożenie obornika to już jest tutaj dramat u mnie. Tutaj miałem <clears throat> niedojechane.
Ale fajnie to wygląda.
Rozrzutnik to kurczę, no ale rozrzutnik, wiesz, starcza na tyle, na ile starcza i niestety.
No nic dziwnego.
No ale kurczę, no chciałbym już coś tam, kurde, więcej zainwestować sobie tutaj, jakieś czy maszyny nowsze, czy coś, a to kurde.
A to cały czas bida.
<laughs> Cały czas bieda, jest dramat.
Może czas podjechać do banku, żeby albo do gminy o dofinansowanie na jakąś nową maszynę.
A ja bym mógł wziąć jakieś dofinansowanie pewnie. W sumie nie wiem.
To byś musiał podjechać, się dowiedzieć, czy możesz wziąć, czy nie możesz.
Kurczę, panie, to jest normalnie szaleństwo, no i
No bo nowa maszyna by się tobie przydała, no nie da się ukryć.
mi by się talerzówkę nową przydało kupić. Albo może bym wziął do testów jakąś talerzówkę.
To jest takie krzywe pole, czy mi się tylko wydaje?
No jest trochę krzywe, ale nie jest tak bardzo. Jest dobrze.
Jest tanio, jest tanio. Jest dobrze, jest tanio.
No, dokładnie.
<laughs>
No i tak to wygląda, ale nie, no talerzówkę w sumie na testy wziąć to nie jest głupi pomysł.
Sprawdzić jakąś fajną, która ci podpasuje.
No, ja tutaj w sumie będę miał dużo tego talerzowania, także
Prawda czy nieprawda? No. No.
można coś będzie pomyśleć. Zobaczymy. Na razie póki co to jest tutaj, kurczę, dramat z tym nawożeniem.
O Jezu. Denerwuje mnie to strasznie, no. Ten rozrzutnik i tak jest ile większy od tego, który ja wcześniej miałem. No jakbym miał tamtym rozrzucać, to ja nie wiem, co to by kurczę było.
No nie mówię. No to byś musiał chyba z 30 razy się napełniać się.
No przestań, tamtym to by był dramat. Tym też nie jest za wesoło, no ale kurczę. No.
Ale lepszy niż tamten.
No, dużo lepszy. Na tyle ziemi, co ja mam normalnie ten rozrzutnik, który miałem, to na luzie.
No.
A tu panie Renata ciąga takiego gnoja. I co z tego?
Ale więcej używasz Renatki niż swojego drugiego ciągnika. Czemu to tak?
No tak, no bo Renata jest główny pociągowy, nie? Renata jest głównym ciągnikiem, Zetor to jest teraz pomocniczy.
No. Aha, jak się Renata zepsuje, to tamtym, ja?
No, jakby coś z Renatą nie tak, no to Zetor, nie? Ale
A jakiego ty masz Zetorka?
Zetor by sobie wtedy nie dał rady chyba ze wszystkim. No bo to...
Bo to jakiego masz Zetorka?
No tego 8111.
A, tego.
Dobra.
A Renatka dobrze się spisuje.
Nie no, ona jest spoko, naprawdę.
Dobrze,
No i już kurczę prawie 60 godzin na niej mam.
I znowu trzeba jechać obornik napełnić.
No to jest kurczę męczące naprawdę tym MTZ-em moim to teraz przy tym jak ja muszę te biegi zmieniać, to wszystko jest manualne, no to naprawdę przydałby się ciągnik w automacie po prostu.
To może dostaniesz na tyle wysokie dofinansowanie, że może będziecie stać nawet na nowy ciągnik.
No co ty, tak to nie. Nie ma opcji nawet, żebym ja dostał dofinansowanie takie, żeby sobie ten ciągnik kupić. Panie.
Ale zawsze możesz któryś słabszy sprzedać, nie?
Nie no, sprzedać też sprzedawał nie będę.
Wiesz.
<coughs> Żadnego z tych ciągników.
Są za dobre i dlatego.
No nie, no są mi potrzebne. Ja... Kurczę. Przecież ja nie mam nawet takich pieniędzy, żeby sobie kupić tego typu ciągnik, nie?
Jak rozwieziesz gnojówkę, no to może warto serio pomyśleć, żeby podjechać do gminy i się spytać, czy jakieś dofinansowania są.
Dofinansowania zazwyczaj są, tylko że ja już też brałem, nie?
No ale kiedy brałeś? Rok temu? 2 lata temu?
W sumie nie wiem. Parę lat temu na pewno. Panie, to jest masakra. Ładowanie tego.
Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Prawda czy nieprawda?
No nic nie zrobię. Dobrze, że dużo wchodzi na ten rozrzutnik, ale kurczę, to ładowanie to jest po prostu dramat.
Mordęga.
No, mordęga, mordęga.
Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
No, trzeba się trochę pobawić, nie? Dobrze, że jest duży ten rozrzutnik. Wolę się pomęczyć w sumie przy ładowaniu, niż tyle razy jeździć, nie?
No. Ogólnie powiem ci, że tak z innej beczki
No.
ProMods jest niekompatybilny.
No to masz złą wersję gry.
Mam 1.50.
No, może masz tą złą. Musisz mieć tą do modów.
Albo po prostu defa nowego pobrać.
No defa musisz mieć nowego. Do tego promodsa przecież. No i kurczę. No, zgasł mi. Wariat.
Zgaści?
No. Przed chwilą mi zgasł. No czasami tak bywa, że zgaśnie. No już tam się kurczę górka powoli robi, także jest dobrze. Tak, to jest elegancko ładowane. <clears throat> Mam nadzieję, że ten to rozrzutnik to już będzie ostatni na tym polu. <clears throat> Bo już nie wiem, który to jest, co wywożę. Przydałoby się już zająć innymi polami.
Może.
I całkowicie się czymś innym zająć.
No następne w kolejce, no to ja mam żniwa soi, nie? Jeszcze trzeba soję skosić. Także wiesz, no roboty to jest od groma. Jeszcze widzisz, że żniwa nawet nieskończone. Bo czekam, aż soja dorośnie. No ale zobaczymy. No jeszcze nie jest koniec. O co to kaman jest? Już bym mógł się zapełnić. Powiem ci, że no dramat tu będzie, to na wszystkich polach rozwieźć. Dlatego to też sobie robię teraz między żniwami, żeby później nie mieć naraz tyle tego wożenia.
No nie dziwię się, nie?
No, teraz się pomęczę trochę z tym, później będzie znowu trochę luzu, bo żniwa. Żniwa, oj, przywaliłem, żniwa to zawsze spoko. No i ciekawe, ile tej soi wyjdzie i czy ja to zmieszczę w ogóle w magazyn wszystko, znaczy w biny. Jeszcze nie jest pełny.
No.
Nie wierzę.
Jeszcze mu brakuje.
No jeszcze mu brakuje właśnie. No już mnie to denerwować zaczyna.
Dasz radę. Kto jak nie ty.
O, dobra, jest fertiś. Pasuje. Ło.
Zgaś MTZ i ogień na pole.
Patrz, panie, co tu się powyjeżdżało, jakie błoto.
No.
Dobra, jedziemy. Lecimy na pole, bo tu nie ma co.
A tutaj dalej masz te pole, czy już zrezygnowałeś z tego pola?
Tutaj teraz nic nie mam obsiane. Na tym polu w tym roku nic nie będzie rosło, także... No, tu widzisz, tylko gnój leży i tyle, nie?
No.
Tak to kurde wygląda. Widzisz, no to jest masakryczna robota. To tak się wydaje, że każdy by chciał nie wiadomo co, tak jak na live'ach.
To nie jest takie hop siup.
No, a tutaj kurczę, to wszystko u mnie to jak serio krew z nosa.
Jak ty tego nie zrobisz, to kto to zrobi?
No nikt, nie? No i to tak wygląda, jak nie gram na live'ach, teraz nie miałem ostatnio też żadnego live'a, no to co zrobisz, nie?
No.
Gdzie ja to tam, kurczę, tam. Dobrze, że to już końcówka. Jeszcze się pojedzie na jakieś inne pole. Jak się uda. Bo tu kurde, cholera wie. Czemu on mi się zatrzymał?
No i pasuje. Tu jeszcze tylko ten kawałeczek raz przejadę chyba i starczy. Kurczę.
No to chyba ostatni przejazd, co?
Nie no. No ostatni tutaj tylko ten skrawek, a później trzeba jechać na następne jakieś pole, zobaczyć.
Jeszcze trochę ci gnojówki zostało, więc...
No, na luzie. Jeszcze na następne się pojedzie. Kurczę, tu najgorzej, tak daleko teraz trzeba jeździć. Ale to... Zacznę jeździć później już z drugiej strony, to będzie ok.
No, dokładnie.
Później już sobie będę jeździł tam przez wioskę z tamtej strony. Też tak dupowato z tym gnojem jeździć. Powinienem gdzieś polnymi jechać, ale nie mam nigdzie tak przejazdu, żeby tyłem objechać.
No tu jest jedynie polna, żeby nią przejechać, nie?
No. No i z drugiej strony, ale jak wyjeżdżam, to przez wioskę i tak muszę przejechać. O to mi chodzi, nie? Nie mogę wyjechać bezpośrednio gdzieś na polną drogę.
Tylko polem. To znaczy drogą.
No, tylko muszę drogą jeździć, nie?
O to mi chodzi.
No to widzę, że dwa, trzy przejazdy i będzie dobrze.
No tak, tylko że zrób te 2-3 przejazdy, jak to pole jest takie długie. Mistrzostwo świata.
Nie dość, że długie, nie dość, że długie, to jeszcze ten obornik szybko zjeżdża.
No bardzo szybko. A na tych polach, gdzie jest soja, bo soi się nie nawozi, to tam dopiero będzie schodzić. Ja to i tak później jeszcze sypnę nawozem, nie?
No.
Jak posieję, ale...
O, widzę, o, widzę, że jeszcze trochę ci zostało słomy na polu.
Znaczy no, bo to tam gdzie nie pozbierałem, to wiesz. Tu też niedokoszone.
A i tam to się ten, zora.
No, przyjdzie talerzówka, kultywator,
No.
czy tam brona aktywna w siewniku i tyle. Roboty co niemiara, to jest dramat. Kurczę, nie dojadę do końca.
Jezu, Jezu, jakie długie to pole.
Ale z powrotem. No mówiłem, że ono jest strasznie długie. Się jedzie i jedzie tutaj.
A już bliżej niż dalej, nie?
No niby tak, ale mam tylko 20 parę procent.
No właśnie widzę.
Może nawet jeszcze nie dojadę do tego, do końca pola. Matko boska. <laughs>
5000 litrów straciłeś na tym kawałku, a jeszcze do końca nie dojechałeś.
No właśnie. O tym mówię, to jest tego typu robótka.
Chociaż do końca może dojedziesz, ale nic więcej.
Kurczę, może się uda. Sobie przynajmniej nawrócę. Nie, no gdzie tam, no kurczę. O co tu chodzi? <laughs>
Się.
Ja dziękuję. No uda się, ale no jakim kosztem? Kurczę, z powrotem na pusto. Trzeba było jechać na inne pole, ale myślałem, że ja dojadę i jeszcze trochę wrócę. Ale widzę, że nie bardzo.
Udało ci się jeszcze zaoszczędzić 1200, więc...
1200 to jest tak, wiesz.
Ej, to praktycznie na ten, jakbyś miał teraz mniej więcej znowu 8000, no to na spokojnie byś te pole masz na dwa razy.
No, mam na dwa razy dokładnie.
Ała!
No i co? I końcóweczka. I dziękuję. Kurczę, no masakra.
No, ale znowu jakoś 6000 litrów musisz zatankować.
No nie, no ja wrzucę przecież ten. Ile? 3, 12 tysięcy czy 10 tutaj wchodzi? Tak mi się wydaje.
Chyba 12. Albo 11.
No jest dramat, no takie pole. Trzeba było jechać na któreś krótsze. Ale no dobra.
No.
Tutaj jeszcze mi zostaną z dwa takie przejazdy.
Jeden.
No tu jest szerzej, chociaż w sumie pojadę raz, a tam to się później dosypie nawoza. I tyle.
Nie, tak patrzę, to jeden. W miarę szeroko szedłeś, więc powrotem tak samo powinno starczyć. Myślę.
Dobra.
Da z powrotem do siebie.
No, z powrotem, z powrotem, a co? Tu by się jakaś droga przejazdowa taka przydała, żeby można było przejechać.
No.
Tutaj tylko przez sąsiad ma przejazd fajnie. Przez podwórko, ale tu by się gdzieś przydała taka droga, żebym mógł tam szybko od siebie przejechać tylko już. Wtedy by pasowało kombajnem, to tam bym sobie dookoła mógł pojechać, ale tak rowerem czy tego, to by tak pasowało. No i dobra, jesteśmy. Po ciężkich walkach.
Się udało.
No udało, udało, ale jakim kosztem?
Prawie. No.
<laughs>
I to jeszcze nie koniec, to jest najlepsze.
No, najlepsze jest to, że to jeszcze nie jest koniec, nie? To jest po prostu piękne w tym sporcie. Ale dobra, ludziska, będziemy kończyć odcinek, bo to znowu będzie kolejny nie wiadomo jaki długi. Także robota idzie pełną parą. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.
Trzymajcie się.
Dobra.